Y, tutaj się otwierają.
Mhm.
Y, można dotąd nawet.
Mhm.
Można przestawić też to.
Mhm.
O.
To jakieś drzewko jest?
Tak, drzewko, palma taka jakby.
O!
Jakby. Tu y, się otwierają drzwiczki do toalety.
Mhm.
Tu się otwiera.
Mhm.
I to też się... O, tak, tak.
O, przesuwa się. Mhm.
Taki balkon.
Mhm.
No, jakby.
Takie pięterko. No to już połóż tak. Mhm.
Tutaj się otwierają.
Mhm.
O. Y, tutaj też się otwiera. I tutaj też się to otwiera.
Mhm.
I ta szyba się też otwiera. Tu, z przodu.
A, żeby było mm, dojście do mm, takiego powietrza, nie?
O. Tutaj się otwiera.
A, widzę, no.
No co nie wymyślą, nie? No.
Bardzo ładnie.
I jeszcze to jeździ.
No.
Ten byk się tutaj wchodzi.
Mhm.
Coś mi spadło. Hmm. Czekaj.
I tu masz taką kolekcję.
Tak.
Mhm. Ale tu domek jaki masz piękny.
To chyba spadło ci, nie?
Ten domek jest piękny.
Nie, tutaj jest, tylko nie wiem, od czego to spadło mi. A dobra, wiem już od czego.
A tu Harry Potter. A zademonstrujesz mi też książeczkę Harry'ego Pottera?
Tak. Poczekaj, bo...
A to chyba kupiłam tobie za dobre wyniki w nauce.
No jakoś tak.
To. Tak, to było, jak jeździłyśmy na tańce jeszcze.
E, to...
Mhm, pokaż tą książeczkę. Mogę zobaczyć?
E, to... Tak, e, tylko tutaj.
Albo ty pokaż.
O, tutaj się to otwiera. To można też tak.
Mhm. No, to jakaś kula chyba, co?
I jest, do, i jest dostęp do tego, do książki. Taka mini.
Pokaż. Łoboś, jaka maleńka książeczka.
Taka mała.
Mhm.
I to też się tu otwiera.
Mhm.
O.
No ładna ta książeczka. A pokaż z przodu tą książeczkę.
Z przodu to ona tak wygląda.
Taka ładna, fioletowa. To jeszcze ile brakuje tobie? Trzy, tak?
Tak, trzy. Jeszcze sprawdzę.
Bordowa, brązowa i chyba czarna, tak?
Yy, nie.
A jaka?
Tutaj jest pokazane. Czekaj.
Mhm.
Yy, czarna.
No.
Czekaj, gdzieś tu powinno to być pokazane. A może na przodzie.
Z przodu chyba było.
Nie, to jest taka fioletowa.
Aha.
Yy. Nie wiem, ale chyba tylko jeszcze zielona była.
Zielona była chyba i żółta.
Mhm.
Jak mi się nie... Zaraz zobaczymy.